Tokio było bardzo szalone i bardzo nieprzewidywalne, bardzo zaskakujące i nie chcę dużo zdradzać. Chciałabym, żebyście, żebyście obejrzeli ten dokument, bo naprawdę warto. Tokio jest, Tokio jest zupełnie inne niż, niż Warszawa, niż Polska. Japończycy są kompletnie inni. Myślę, że trudno nam jest ich zrozumieć, zwłaszcza jak się, jak się ich za dobrze nie zna. Ja tam mm, pojechałam jako totalny laik. Nie wiedziałam nic o Japonii, tak na dobrą sprawę, poza dokumentacją, e, którą miałam na potrzebę, na potrzeby naszego programu. I to, to, taki jeden z moich ulubionych fragmentów e, w programie to jest wizyta w host klubie właśnie, w którym, w którym można sobie wynająć. Wybiera się pana z katalogu, e, zamawia się mu drinki przez, bo na tym to polega, on, on, on ma wyciągnąć tych drinków jak najwięcej, żeby ten klub, żeby ten klub zarobił. Czasem te panie z tymi panami lądują w łóżku, czasem nie, ale sam sposób, w jaki oni adorują kobietę, jest, jest tak nachalny i przedziwny, że myślę, Polki by się w tym nie odnalazły. Japończycy wyglądają dosyć dziwnie też na nas. My lubimy w Polsce chyba męskich facetów, a, a, a tam ten metroseksualizm jest posunięty do, do granicy absurdu.
Japończycy mają bardzo rozbujałą wyobraźnię.
Oni mają tak, bo, bo oni mają bardzo te, te fantazje erotyczne, mm, które można na dobrą sprawę chyba na każdym kroku spotkać, bo one wylewają się z mang i, i seks shopy i te wszystkie gadżety, które są u nich bardzo popularne. Podobno mało seksu uprawiają w życiu rzeczywistym. <laughs> Trafiliśmy do takiego showroomu, do którego ja nie mogłam wejść. Weszli koledzy z ukrytymi kamerami z naszej ekipy, gdzie można było zamówić lalkę, ale taką nie lalkę dmuchaną jak w seks shopie, tylko silikonową, bardzo, bardzo autentyczną, która no, skóra tej lalki w dotyku przypomina skórę, skórę człowieka i rzeczywiście chłopcy wyszli trochę zszokowani, bo mm, jeszcze te lalki wyglądają jak nastoletnie dziewczynki. Niestety, bo tam też jest e, panom Japonki poprzebierane za uczennice, które można spo-, spotkać się na ulicach Tokio, to jest ten wzór i to jest ten ideał, o którym oni marzą. I to jest coś, nad, co w naszej głowie spotyka się z jakimś sprzeciwem. Od sztucznego jedzenia przez love hotele, host kluby z, z panami. Wybieram sobie nawet trumnę, w, bo to też przygotowania do śmierci w Japonii stały się popularne, więc też można sobie wszystko wybrać. Tam jest tematów w dokumencie jest naprawdę dużo i wszystkie chyba są bardzo ciekawe. Bardzo bym chciała to Tokio jeszcze trochę sobie pooglądać z innej strony, takiej prywatnej i, i, i trochę poobserwować to życie Japończyków, bo prawdę mówiąc po tym tygodniu ja ich nadal kompletnie nie rozumiem. Może gdybym spędziła tam trochę więcej czasu, byłoby inaczej.